Mnie brakuje dnia, proszę pana. Ja mam pranie, prasowanie, gotowanie, sprzątanie, no to, to nie trzeba klapnąć, tylko trzeba chodzić, trzeba żyć aktywnie.
Aktywnie.
Nauka, proszę pana, jest najważniejsza. No lepiej raczej nie narzekać, jak to wie pan, bo to, to nic nie da.
Czyli narzekanie.
To już osiemdziesiątka dochodzi.
osiemdziesiąt to ładny wiek.
No.
Jak, jak dba pani o zdrowie? Dieta, jakiś ruch?
Chodzę, bez przerwy chodzę, wie pan, nie trzeba klapnąć, tylko trzeba chodzić, trzeba...
Czyli nie warto leżeć, siedzieć w domu, nie warto.
Nie, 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 proszę pana, nie trzeba żyć aktywnie, aktywnie.
Aktywnie. Jaka rada dla młodych, taka życiowa? Co radzić młodym?
No, proszę pana, dla takich młodych, no to najważniejsza jest nauka, żeby się uczyć.
Życiowo. Czyli nauka, nauka w żadnym życiu, wiedza, tak?
Tak, nauka, proszę pana, jest najważniejsza. Jak nie ma wykształcenia, no to nie ma później pracy, nie ma to.
Praca ważna,
Ta praca bardzo ważna. A jak ma wykształcenie, to lepsza praca, większy zarobek.
pieniądze ważne w życiu? Czy zdrowie ważniejsze?
No chyba tak. Zdrowie ważniejsze, ale pieniądze też.
Ale pieniądze też.
Na drugim miejscu pieniądze.
Co w wolnym czasie pani lubi robić na emeryturze?
Proszę pana, ja nie mam czasu, po prostu.
Jak to?
Ja mam dwóch, to znaczy to są prawnuczki już.
Czyli wnuczki cały czas prawnuczki, tak?
Tak, proszę pana, ja mam pranie, prasowanie, gotowanie, sprzątanie, no to, to mnie brakuje dnia.
I pani tak daje radę to wszystko zrobić w tym wieku?
Daję.
Nie męczy się pani?
No, męczę się trochę, no bo lata, panie, lata. Starość nie radość.
A jak pani wspomina młodość? Jak pani miała dwadzieścia lat? Co się działo? Jakie to były lata? Pani po...
No też nie były lekkie, proszę pana, bo tak.
Była bieda w tamtych czasach? sześćdziesiąte lata to były siedemdziesiąte, tak?
I to by komuna rządziła, to wie pan, nie było też dobrze. Kartki były, żywność na kartki wydzielone było.
Czy pani...
Nie, nie, nie wspominam.
Czy pani komuny dobrze nie wspomina?
Nie chcę nawet o tym myśleć.
Bo to nagrywam, to ludzie Gierka wspominają, że super było, że mieszkania robił, że praca była.
A proszę pana, to, co, że mieszkania, to trzeba przyznać rację, tak, były mieszkania. Były, proszę pana, bo ja nie miałam, na przykład, mieszkałam z rodzicami, ale była okazja, była spółdzielnia mieszkaniowa, wpłaciło się pieniądze, tam pożyczkę się wzięło, dopłaciło.
Tak. Czyli praca była za komuny. Znaczy mieszkania, przepraszam. Mieszkania były za komuny, tak?
Mieszkania tak.
Praca była za komuny?
No, ja, pra, ja pracowałam, no, ale trudna była praca.
Czy lepiej teraz pracą? Jaka, jako kto pani pracowała? Jaka branża?
A ja pracowałam fizycznie, tak.
Fizyczna praca. E, czyli nie było co kupić wtedy, tak? O to pani chodziło najbardziej.
No, wie pan, to ciężko było.
Puste półki były?
Puste półki, puste.
Co było na tych półkach?
Proszę pana, jeździ...
Co było na półkach tam czasach?
z synem jeździliśmy do Warszawy, żeby kartki wykupić. Bo tu nie było w Starachowicach, ciężko było. To wiem, na Śląsk jeździliśmy tu, tam, żeby, wie pan, jakoś, żeby żyć, to trzeba było się jakoś organizować.
Czyli pani po nocach stała w kolejkach, żeby coś kupić na przykład czasami.
O, proszę pana, z drugiej zmiany szłam, to stanęłam w kolejce i do rana stałam. Nie spałam, tylko w kolejce stałam.
A chciała pani, żeby to wróciło, czy nie bardzo?
A daj mi pan spokój, że ja nie chcę takich czasów, nie chcę.
Pani woli jak teraz, żeby już...
Nie, niech będzie już tak, jak jest.
A coś miałem jeszcze zapytać za tego Gierka. Praca była...
A, było co jeść wtedy? A, czy były pieniądze wtedy? Było za co kupić?
Proszę pana, pieniądze to może, może tak nie było dużo, ale wie pan, jakoś było.
Jakoś było.
Jakoś było, tak. Tylko że nie było za nie co kupić. No nie, tak.
Tak źle i tak niedobrze w Polsce.
<laughs> No, parę złotych było, a puste haki w sklepach.
Albo jest co kupić, albo nie ma za co. A dużo osób teraz mówi emerytów, że jest co kupić w sklepach, ale nie ma za co.
No, nie, wie pan, nie, nie, niech teraz nie narzekają tak emeryci.
No bo ktoś ma tysiąc trzysta emerytury, co ma zrobić w tych czasach? Czyli za dużo tam narzekają emeryci, niepotrzebnie.
Nie, proszę pana.